Mieliśmy jechać na Litwę do Kowna i Troków, ale że jako jedyny dzień wolny na zwiedzanie to poniedziałek i po sprawdzeniu atrakcji właśnie na Litwie okazało się, że wszystkie są, większość z nich jest po prostu zamknięta w poniedziałki, więc sobie odpuściliśmy i wybraliśmy się na Mazury. Witam na Smaczne Podróże. Dzisiaj pokażemy Wam Giżycko, gdzie trochę pospacerujemy i zwiedzimy twierdzę Boyen. Później odwiedzimy Wilczy Szaniec, byłą siedzibę Hitlera. Także będzie to trochę odcinek historyczny, ale myślę, że nie będziecie się nudzić. Także zapraszamy na ten krótki odcinek. Zaczynamy zwiedzanie od lodów. Dobra.
O, te na dole, nie wiem jakie. Jakieś orzechowe, ale pyszne.
Orzechowy, no.
Te na dole super.
W drodze do twierdzy Boyen mijamy oto taki park rozrywki. No fajne miejsce, fajne miejsce. I muszę przyznać, że infrastruktura tutaj jest znacznie lepsza niż na miejskiej plaży, bo są toalety, jest sporo cienia, no i całkiem ciekawa zabawa. Twierdza Boyen to jeden z najważniejszych zabytków fortyfikacyjnych w północno-wschodniej Polsce, zlokalizowany w Giżycku. Twierdza została wybudowana w latach 1844-1856 z rozkazu pruskiego króla Fryderyka Wilhelma IV i pełniła kluczową rolę obronną w systemie fortyfikacji Prus Wschodnich. Największym zwolennikiem budowy fortecy na Wyspie Giżyckiej był feldmarszałek Hermann von Boyen, minister wojny Królestwa Prus. Twierdza położona jest na strategicznie ważnym przesmyku między jeziorami Niegocin i Kisajno, co czyniło ją idealnym punktem obronnym kontrolującym drogi wodne i lądowe w regionie. Twierdza zajmuje obszar około 100 hektarów. Fortyfikacja została zbudowana na planie sześcioramiennej gwiazdy, typowej dla twierdz fortecznych z epoki. Mury otaczają przestrzeń z licznymi budynkami koszarowymi, m.in. z magazynami i stajniami. Podczas I wojny światowej skutecznie obroniła się przed atakami wojsk bolszewickich, zachowując strategiczne pozycje na froncie wschodnim. W okresie międzywojennym była wykorzystywana przez wojsko niemieckie jako magazyn i baza szkoleniowa. W czasie II wojny światowej ponownie znalazła się w rękach niemieckich, pełniąc rolę centrum szkoleniowego i magazynowego. Po wojnie przez dłuższy czas twierdza popadła w ruinę, ale obecnie jest częściowo odrestaurowana i udostępniona turystom. Twierdza Boyen jest nie tylko atrakcją turystyczną, ale także miejscem, gdzie organizowane są różne imprezy kulturalne, rekonstrukcje historyczne oraz wystawy. Wyłom w bramie, wyłom w bramie.
Jeśli jak do tej pory podoba się Wam odcinek, zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, będzie to dla nas nieocenione wsparcie. W środku twierdzy znajduje się duży majdan, czyli plac z zabudowaniami wojskowymi. Jednym z budynków jest odrestaurowana stajnia, gdzie na parterze znajduje się wystawa pojazdów, a na pierwszym piętrze zainteresowani mogą obejrzeć wystawę fotografii. Sporo budynków na Majdanie jest w bardzo złym stanie i nie można do nich wchodzić. Ale w tym przypadku, mimo że budynek był zamknięty, wykorzystano jego ściany do wystawy fotografii. A tak wygląda plan twierdzy Boyen.
Stanowisko z pancerną kopułą obserwacyjną. Tutaj mamy obecnie restaurację i hotel, a kiedyś był to zamek krzyżacki. Bardzo piękny budynek. No i przy okazji trafiliśmy na otwarcie mostu obrotowego.
Most od 1 kwietnia do 30 października otwierany jest dla ruchu wodnego od 10:30 do 11:00, od 12:35 do 14:25 oraz o 17:25 do 18:25. W tym czasie piesi muszą chodzić naokoło kładką, a ruch samochodowy jest niemożliwy. Aby przedostać się na drugą stronę kanału Giżyckiego, który kiedyś nosił nazwę kanału Łuczańskiego, trzeba przejść kawałek do pobliskiej kładki dla pieszych. Przy okazji będziecie mogli przejść obok tężni.
Giżycko położone jest w samym sercu krainy Wielkich Jezior Mazurskich, jest jednym z najpopularniejszych ośrodków turystycznych w Polsce. Ze względu na swoje położenie między jeziorami Niegocin i Kisajno oraz bogatą ofertę atrakcji, Giżycko przyciąga turystów szukających zarówno relaksu, jak i aktywnego wypoczynku. Plaża miejska nad jeziorem Niegocin niespecjalnie wywarła na nas wrażenie, jest przyzwoicie, ale sami widzicie, że nie ma tu nic specjalnego. Wypożyczalnie sprzętu wodnego, boiska do siatkówki plażowej oraz kawiarnie.
Zidentyfikowałem już tutaj jeden poważny problem. Brak toalet. To jest tragedia, żeby na takiej plaży dużej w mieście nie było żadnej publicznej toalety, chociażby nawet płatnej. A tutaj mamy, proszę Was, Orlen. Można sobie zatankować. Przepraszam, małe sprostowanie, są dwa to je, ale nie skomentujemy stanu, <laughs> w jakim one są. Chyba sami się domyślacie. Dobra, przepraszam. Nie tylko to i to je, ale są kibelki za piątaka. Od tego się nie spodziewałem. Żabka nad samym brzegiem, ale w sumie jak jest stacja benzynowa Orlen, to czemu by nie sklep Żabka.
Obok plaży znajdziecie molo i porty, gdzie można wynająć łodzie motorowe i skutery wodne bez patentu, ale nie wiem dokładnie, na jakich zasadach to się odbywa, bo nie korzystaliśmy z tych usług. Jezioro Niegocin i Kisajno łączy kanał Giżycki, na którym kursują statki wycieczkowe, ale nie skorzystaliśmy z tej atrakcji z powodu bardzo ograniczonego czasu. Mamy w planach odwiedzić te tereny ponownie za rok lub dwa, na trochę dłużej i mamy nadzieję, że wtedy będzie okazja wybrać się na rejs.
Jak to się nazywało? Zapiekanka z rybą, tak? Z sandaczem.
Z sandaczem, tak.
A tutaj mamy cheeseburgera z frytkami. Smacznego. Dobra. Po solidnym posiłku i 40 minutach jazdy dojechaliśmy do Wilczego Szańca. Także lecimy zwiedzać. Bilet do zwiedzania kompleksu kosztuje 25 zł od osoby. Do tego audioprzewodnik, jeśli chcemy, kolejna dyszka. No i parking za samochód osobowy 15 zł. Czyli dla trzech osób wyszło nas stówka tylko z jednym audioprzewodnikiem. Wilczy Szaniec to kwatera Hitlera, do której przybył 2 dni po zaatakowaniu Związku Radzieckiego. Zakładał, że spędzi tutaj tylko kilka tygodni, ale ostatecznie spędził tutaj praktycznie 800 dni. Tutaj mamy kawałki drutu pozostałości po siatce maskującej, która była rozciągnięta nad całym terenem i zmieniano jej kolor zależnie od pory roku. Tutaj mamy pozostałości parterowego baraku.
Kwatera znajdowała się w gęsto zalesionym rejonie Mazur, w pobliżu miejscowości Gierłoż, niedaleko Kętrzyna. Była jedną z kilku głównych kwater Hitlera, ale zdecydowanie najważniejszą, gdyż stąd kierował on wieloma kluczowymi operacjami wojennymi, w tym inwazją na Związek Radziecki w ramach operacji Barbarossa. Wilczy Szaniec został zbudowany w 1940 roku i początkowo składał się z prostych baraków, które później przekształcono w masywne bunkry z betonu. Kompleks był otoczony polami minowymi, zasiekami i licznymi stanowiskami obronnymi, to czyniło je jednym z najlepiej chronionych obiektów III Rzeszy. Kompleks rozciągał się na powierzchni około 2,5 km2, na którym znajdowały się liczne obiekty, w tym bunkry, baraki, magazyny oraz lotnisko. Umieszczono tam również kwatery dla wyższych oficerów Wehrmachtu, SS i innych wysoko postawionych urzędników. Wilczy Szaniec pełnił kluczową rolę jako centrum dowodzenia. Hitler spędził tam znaczną część wojny, szczególnie w okresie kampanii wschodniej. Było to także miejsce licznych narad wojennych, na których podejmowano decyzje o strategicznym znaczeniu. Główna kwatera Hitlera stała się miejscem jednej z najważniejszych prób zamachu na jego życie. 20 lipca 1944 roku pułkownik Klaus von Stauffenberg przeprowadził nieudany zamach znany jako Operacja Walkiria. Planował zabić Hitlera, aby umożliwić przewrót i zakończenie wojny. Hitler miał duże szczęście i przeżył ten zamach, prawdopodobnie dlatego, że bomba stała za solidnymi nogami dębowego stołu, który znajdował się w sali narad. Pod koniec 1944 roku, w obliczu zbliżającej się ofensywy Armii Czerwonej, Wilczy Szaniec został ewakuowany przez Niemców. Na początku 1945 Niemcy zniszczyli większość bunkrów, aby uniemożliwić ich wykorzystywanie przez wroga. Do wysadzenia Wilczego Szańca zużyto prawdopodobnie około 8 ton trotylu. Rozminowanie terenu wokół kwatery zakończyło się dopiero w 1955 roku. Odnaleziono i zabezpieczono ponad 54 tysiące min. Łącznie trzeba było rozminować 72 hektary lasu i ponad 52 hektary gruntów. Nazwa Wilczy Szaniec pochodzi od pseudonimu, jakiego używał Hitler, czyli Wilk, Wolf.
Mam nadzieję, że podobała się Wam taka historyczna wycieczka. Dziękujemy, że zostaliście z nami do końca odcinka. Jak zwykle zachęcamy do pozostawienia kciuka w górę i komentowania. Zapraszamy wkrótce na ponowny epizod Smacznych Podróży. Pozdrawiamy. Cześć!